Witam Was piątego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Dziś jedziemy z W K Z-em na rzeczkę Rudniczankę w Grudziądzu. Nie wiem, czy wejdę do wody, bo nie mamy raczej weny dzisiaj, ale spójrzmy wspólnie, ile złomu dorzucimy dnia dzisiejszego. Do dzieła. A my już nad rzeczką i bez zbędnych ceregieli wyciągamy pierwsze kotleciory, takie drobniaki. siódma dwanaście, o tej godzinie mniej więcej wystartowaliśmy. Dno jest na razie puste. Zobaczymy, jak długo nam zajmie zapełnienie tego wiadra. Któryś z kolei rzut przynosi takiego dziabonga. Tu o tyle niewygodnie się rzuca, bo zobaczcie, dno jest usiane przeszkodami. Słuchajcie, jakieś konary, gałęzie i nigdy nie wiem, czy coś ciągnę, czy przeszkoda. Poza tym wszystko wygląda jak zupa ogórkowa, tak więc wejście dzisiaj do wody raczej wykluczone. Czułbym się jak w jakiejś potrawie. Nie wiem, czy wiecie, ale tu gdzie łowię, bardzo blisko, parę kroków stąd mieszka Marcin i Joanna z kanału Prosto z Grudziądza, na który to kanał Was serdecznie zapraszam, bo są to ciekawi ludzie, bardzo fajny kanał, relaksujący, fajne spacery, zwiedzanka, także zapraszam. Link macie w opisie pod filmem. Prosto z Grudziądza. Zbadajcie ten wynalazek. To chyba jakaś obejma do rynny, jak mi się wydaje. Czy coś w tym stylu. Z czymś tam walczę, zobaczcie. Bąbelki puściły. Coś wyrwałem z dna, spośród mułu. Spójrzmy, co to będzie. Bo coś z pewnością idzie.
Ha, patrzcie, jest pokrywka od garnka, taka bardziej owalna. Minęła równo godzina, jest tego naprawdę niewiele, dwa takie większe przedmioty. Ta pokrywa jest od takiej brytwanki, to jest żeliwo, zobaczcie jak ładnie popękało. To jest dosyć ciężkie i grube, wam powiem. Taki długaśny pręcior, dosyć szczupły. A nie, patrzcie. Piękna, własnej roboty podpórka pod wędkę. Spójrzcie na to, jakiemuś wędkarzowi znudziło się łowisko. Zostawił wędkę całą. <laughs> Wiecie, same wędzisko tak naprawdę. A tak wygląda po złożeniu, skompresowaniu. Więcej dziś łażenia niż łowienia, ale tym razem ciągnę coś do brzegu. Co to jest? Patrzcie. Ale jakiś pręcior, kawał pręta grubaśnego i pedał rowerowy. To ja lubię, to ja rozumiem. <laughs> Patrzcie, w końcu trafiłem na miejsce, gdzie ktoś zrobił zrzut złomu. Raz, dwa, trzy takie pocięte prętasy. Mam nadzieję, że będzie tego o wiele więcej. Tak więc zarzuciłem w to samo miejsce. Czuję ładny opór. Czy podniosę to z dna? Trzeba powolutku jak zawsze. Ale czuję, jak się ślizga po tym. No nie, nie wyjdzie to. Coś dużego. Ale jest tutaj też wiele mniejszych dziabągów. I patrzcie, i znów idzie kolejna dostawa rurek, prętów, innego dobra.
Ależ trafiłem mini Eldorado. Kolejne kotleciory. Co rzut to zabawa, a tym razem patrzcie, nożyczki. W ładnym stanie. Będą działały. No tu się nie mogę nudzić. Co zarzucę, to coś ciągnę. Idzie kolejna dostawa. Co tym razem? Trochę waży. Opa. Taki kątownik i jakiś pręt. Super. Jakiś pogrzebacz stary. No i z ciekawostek takie pokrętło prawo, lewo, plus i minus. Podkręćmy trochę temperaturę w dół, bo jest coraz cieplej. I tu linka na końcu. Obstawiajcie, od czego to mogło być. Ponownie coś holujemy. Ze dwa kilo będzie. Garnek. Niebieski garnek. Tu będzie warto następnym razem wejść do środka, do wody, bo jest dużo takich tam ciężkich kotleciorów. Wprost uwielbiam takie miejscówki. Stoję w jednym miejscu i łowię złomik. Drobny, bo drobny, ale jest. Ale zerkajcie na tą egzotykę. Jakieś takie cylindryczne coś ze szpikulcem. Hm. Ciekawostka. I znów prowadzę coś ciężkiego. O, kilka kilogramów czuję. Ale pięknie idzie. No, będzie z pięć kilo nawet. Opa! Wow. Patrzcie na to. Jakieś takie ustrojstwa. Śruby, śrubunki. Masakra. Co to jest? Od jakiegoś pieca, nie wiem. No ale jest super i cieszy. Ale kotleciory idą. Fuh. Patrzcie na to. Taka nauka jazdy. Litera L. To jest żeliwo, słuchajcie. Ze trzy kilo minimum. No i na dowód na to, że jest to żeliwo, trachnąłem to na pół i widzicie. I ładnie można to poskładać. Druga dzisiaj kłódeczka. Ta poleżała o wiele dłużej, bo jest cała zarośnięta, zobaczcie. Za chwilę powitamy na brzegu kolejne kotleciki.
Opa, zobaczcie, był pedał, jest i drugi pedał wraz z zębatką. I do tego taka lina stalowa. Wy nawet nie wiecie, jaka to jest frajda wyciągać takie kotleciki. Ha. A jeszcze dzisiaj zamienimy to na pieniądze. Zobaczcie. Już wiem, co to jest. Tu będą leżały nogi od maszyny do szycia starej. Poznaję to. To też jest żeliwo. Masakra. Skoro tak fajnie idzie, to zarzućmy na żywo. Zobaczmy, co wyjdzie za tym rzutem. Bo ostatnio co rzut, to coś tam wyłazi. A pewnie jak na złość na żywo nic nie wyjdzie. <laughs> Bo i tak bywa. Ale czuję tutaj naprawdę. Dno usiane calutkie jest fantami. Tu naprawdę trzeba będzie wejść do wody. Tak na razie walczę, żeby to oderwać. Opa, wiesz ty, patrz pan. Ale to trzyma. Uuu. Trzyma, czuję. O, idzie, puściło. Ładnie dno trzyma, tylko widzicie, to trzeba umiejętnie podejmować. Opa. I mamy. I mamy kolejny kotlecior, zobaczcie. Kawał fanta. Super. Ze cztery kilo. Wykonałem jeszcze jeden rzut w to samo miejsce. I co tym razem? Się przykleiło, bo coś się znów przykleiło. Tak wiem, to jest nudne, prawda? Tak ciągle wyciągać za każdym rzutem coś. Ale mi to jara. Coś pięknego. Patrzcie, co to jest. <laughs> Patrzcie, szpadelka i jakieś tam dziabągi drobiazgi. O, wszystko się zgadza. Taki symbol szczęścia jeszcze wychodzi. Zobaczcie, ja tu już jestem po prostu obładowany, ledwo się z tym zabiorę. A najgorsze jest to, że w aucie mam prawie całą kastrę jeszcze z Kwidzyna. Nie wiem, jak ja to wszystko zmieszczę. Będziemy składali znów siedzenia. Ale przynajmniej jakiś pieniądz się przytuli. No i dobra, słuchajcie, wrzuciłem to do kastry. Cała kastra razem z tym, co było z Kwidzyna. Na tę chwilę obstawiam jakieś siedemdziesiąt kilo, ale lecę jeszcze trochę porzucać, może coś dorzucimy. Obydwa wiadra piękne, czyste i puste, ale mam nadzieję, że ponownie się zapełnią. Teraz widzicie część blaszana wyprawy. Same blachy wyłażą. Dobre i to. To jest mistrzostwo świata.
Kawał żeliwnego piecyka. Zobaczcie, ruszt <laughs> od kuchni. Czyste żeliwo. Pięknie, co? No, patrzcie, żeliwo to piękny wynalazek dla magnesiarzy. Pstryk, pstryk, trzy minuty roboty i skompresowane. dziesięć kilo mieści się w wiadrze. Teraz będzie petarda. Walczy z czymś naprawdę ciężkim. Ożeż ty. Ożeż ty. Pupa. Ożeż ty. Ożeż ty. Co to jest? O. Zobaczcie. Pełne mułu to cholerstwo. Dlatego takie ciężkie. Widzicie to, co ja? Macie. Reszta kuchni wiejskiej. Jestem w ciężkim szoku. Także widzicie, dziś na bogato, kuchenka wyjęta. Teraz wpada trzecia kłódka, nieco mniejsza niż tamte dwie. O, wychodzi taka fajna bransoleta ze srebra. Dawno nie wyciągałem biżuterii. Dobra, niedosyt jest, ale muszę się zwijać. To wszystko zanieść do auta. Te blachy, nie blachy. No i lecimy na złom. Słuchajcie, jest fajna sprawa. Tutaj pan się przyglądał, co ja robię i zaproponował, że ma w garażu jakieś tam bębny od malucha, jakieś tłoki. Chce mi to dać. A czemu nie? Zabieramy. Super miło z jego strony. Uwaga na rower, żeby... O, się przewróci. A, nie przewrócił się. <laughs> Stoi. O, jaki porządek w garażu.
Dopiero mam robić porządek, panie, bo
<laughs> O, no to człowieku, jaki pan ma porządek, to pan chyba nie widział bałaganu w garażach, jak ludzie mają. <laughs> Masakra. O, no.
tam te tłoki pan wybierze, to aluminium będzie, nie?
Ja? A ja, no ja, bo w tych, tych to... O, to sobie to później rozbiorę. O, tutaj sprężynkę dorzucamy. Jakieś kabluki. A tłoki sobie będziemy rozbierali. Amelinium. Opa. O, super. Zawsze parę kilogramów dojdzie. O, tych drobiazgów to się tak nazbiera, tak się mówi, nie?
Bo rybołowca miałem, to tego, tu sprzedałem.
O. Ja. Fajnie, dobra.
O, przekaźniki, tam jest miedziucha. Fajnie, to dziękuję serdecznie.
No nie ma za co.
Fajnie, miłego dnia życzę wtedy, nie? Ja, ja tu jeszcze przyjadę na tą, to, bo tutaj jest dużo złomu, jest, ja muszę tam do wody wejść w woderach, bo tam bardzo ciężkie rzeczy są, to nie wyciągnę z brzegu, nie? Jo, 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 bo tam, kurczę, takie ciężkie jakieś rzeczy leżą. No panu powiem, że z brzegu nie mogę tego chwycić za cholerę, nie? No, no to sobie odwiedzimy złom. Zawsze parę złotych dojdzie do budżetu, nie? Fajnie, dziękuję serdecznie. Do widzenia. Opa! No i fajnie, zobaczcie, ludzie są bardzo mili. Dostałem parę kilo złomu. W przekaźnikach będzie miedziuchy trochę do odzysku. A, pobawimy się. Jak Flaming Recykling. Pozdro, Artur. A to przekaźniki, słuchajcie, samochodowe od tego pana miłego. Zobaczymy, ile miedzi tutaj siedzi. A tak przekaźniki wyglądają w środku. Widzicie, sama miedziuszka. Coś pięknego. No to zerknijmy, ile te dziewięć przekaźników dało nam miedzi. Wow, czterdzieści siedem przecinek osiem gram. No powiedzmy, że około czterdziestu ośmiu gram, co daje oszołamiającą kwotę złoty dwadzieścia z tych dziewięciu przekaźników. Dobre i to. No i przyzwoicie, słuchajcie. sto dwanaście złotych pięćdziesiąt pięć groszy. Grubego było tak naprawdę dziewięćdziesiąt pięć kilo, ale wiadomo, odliczają tam zanieczyszczenia i kastrę. Blachy było przeszło dwadzieścia kilo, także po odliczeniu dziewięćdziesiąt kilo grubego, dziewiętnaście kilo blachy, co stanowi bardzo przyjemną dniówkę. Do następnego. Cześć!